Witam was w kolejnym odcineczku z Jailbreaka. Dzisiaj pokazuję za 8 level, jeszcze zostanie 9 level, taki oto spoiler strzelający i oczywiście autko i 2% to się powinno, ja się mieszczę 0,2%, więc 1% bez problemiku, ale dobra, ale was interesuje oczywiście teksturka, tylko może wyjadę na tego, aby trawa nie zasłaniała. Was interesuje oczywiście tekstureczka, która jest za level 27, za level 8 sezonu 27, czyli ta oto tekstureczka, tak się oto ona pięknie tutaj prezentuje na Javelinie akurat. To jest taka ładna czaszka. Tu jest taka fala, więc tak się oto prezentuje. I co? No to jest taki krótki odcinek, bo akurat jak widzicie jest godzina po północy już tego. Więc dlatego po prostu jest taki króciutki odcineczek, nie było wbijania levela, bo prądu nie miałem po prostu do godziny tam 22, potem tak szalał prąd i teraz tak się ogarnął dopiero. I jakoś mi się udało zrobić te wszystkie misje dzisiejsze, wczorajsze. No i dzisiaj skończyłem. Więc co? Jak na razie komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, tak się prezentuje ta teksturka. Na razie, cześć, bye.